Na komputer. Jeszcze trochę czasu na szczęście zostało. Nie zawieszaj się, gro. Nie dziś. Czemu widać tylko czubek mojej głowy? <clears throat> Może powinnam podnieść sobie fotel? Nie wiem. Uwaga, to będzie trzęsło, ale sobie przetrę ekran. Tutaj drobiny kurzu już mnie. Przecieram codziennie. Codziennie. Masakra. Dobra. A! Gdzie jestem? A, bo wczoraj na telefonie coś poklikałam, zanim wyłączyłam. A, Pure Fiction chciałam zerknąć sobie i mnie, i mnie tu wywaliło. Nie, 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 nie. To, to było za, za dużo to było. Miałam chwilę, mówię, na telefonie se wejdę, zobaczę. To był zły pomysł. Bardzo zły. Dobra, to lecimy tutaj. E, Okej. Zaczynamy od budowy Sundaya. Na Sundayu będzie się opierało wszystko, czy na, na Xalegolasie w końcu. E, dobra, to trzeba będzie przemyśleć. Zróbmy dniówki. Nie mogę się w ogóle odnaleźć dzisiaj w tej grze. Coś naklikałam na telefonie i teraz, i teraz mam za swoje chodzenie i patrzenie. Dobra. Chodźmy do tych materiałów. Co to tutaj na to słoneczko będzie potrzebne? To na pewno to. Pozbierajmy sobie. Coś tam ostatnio Mel pisała, że kogoś podbudowała, więc ja sobie na, na dzisiaj sobie przygotowałam się tutaj, jeśli o to chodzi. U, dziękuję za obserwację i witam, witam na moim kanale i będę, będę pożyczać.
新しいゲームを始めたみたいだ。
Tak jest. Dobra, okej. To lecimy z tym, lecimy z tym, moi drodzy, tematem.
生命はさあ存分に味わえ。
はい。期待しちゃってます。お客様を裏切ると追加料金ですよ。
Mm. Dobra.
当たりだ。
Ożeż ty. Ożeż ty. Niegrzeczne pieseły. Niegrzeczne pieseły.
僕は友情を重んじるタイプなんで。期待しちゃってお客様を裏切ると追加料金ですよ。
Nie, trafiliśmy na wkurzony telewizor.
気にするな。
Not cool man.
呼ぶ声がする。瞑想。
Dobra.
ベッド。
Mm, jednak może dajmy sobie jakieś tarcze. Chociaż odrobinę.
サイは投げられた。
No ja bym chciała, żeby...
すべてを 失う。
Chciałabym go też wylosować. Tak jak patrzyłam na te, te, na to, co ludzie piszą w internetach,
はた ま た手に入 れるか。なんとも
no to on by się tak chyba wziął i z, i z, i z tego, co mówiła Mel, też tam pisała chwilę, ym, tak mi się wydaje, mam nadzieję, że nie poplątałam, ale on by się przydał do składu.
お仕置きされたいのか？
On by się mnie przydał do składu, bo,
この身をもってあなた守り導く。
bo, bo takie różne kombinacje uwzględniają go często w tych, w tych, tych, Jezu, nie mogę się, ciężki Pols-, polski język, trudny język dzisiaj, a raczej chyba bardziej komponowanie myśli dziś to jest.
サイは 投げられ、す べてを失う。はた また手に入れるか。期待 しちゃってます。お客様を裏切る と追加料金ですよ。
Mam nadzieję, że wieczorem już będzie git.
よく見せてくれ。
茨を越えて瞑想。新しい商品。期待しちゃってお客様を裏切ると追加料金ですよ。
Wieczorem będzie dużo wiszowanek, bo będzie i na pirata, i na, na zielonego Saskę.
あなた導く。
Mam nadzieję, że już poprzychodzą, bo zielony pirat musi się pojawić i jak się tylko pojawi, to zaczynam zbieractwo na, na jego następcę.
お仕置きされたいのか？
Mam nadzieję, że to,
生命はさあ、存分に味わえ。
to się uda.
サ イは投げられ、
A zielony Sasuke też się musi pojawić, bo
すべてを失う。
już chłopaki czekają.
はたまた手に入れるか。気をつけて。求めるものを得る。
よく見せてくれ。
Jak tak dalej pójdzie, to go w ogóle nie ten, nie, nie ogarnę w ogóle. Jeszcze muszę, muszę do Koki napisać.
買い
Bo, bo tam widziałam, fajne bronie są w, w Wuthering Waves teraz na banerach.
呼ぶ声
W sensie pistolety, a przydał może by mi się pistolet na piątym levelu. Jakimś.
期待しちゃってます。お客様を裏切ると追加料金ですよ。
Tak sobie myślę. No nie, teraz, teraz nie ta gra. Teraz ta gra.
僕は友情を重んじるタイプなの。
この程度か？
遊んであげるよ。
この身をもってあなたを守り導こう。
生命は美酒と。さあ、存分に味わえ。
く
はい。気をつけて。
この程度か。
期待しちゃって。
お客様を裏切れと。追加料金ですよ。
ベッド。
茨を越えて瞑想瞳。
Wyłącz, włącz, wyłącz, włącz. Cyk, cyk, cyk i ogarnięte.
お仕置きされたい。
呼ぶ声がする。
サイは投げる。すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
No i pięknie. Dobra. <laughs> Cudowne. No, pyk.
期待しちゃってまお客様を裏切れと。
追加料金 ですよ。
Jejku, jak on by był pięciogwiazdkowy, jakie to by było absolutnie fenomenalne.
当たりだ。
Nie mogę się doczekać.
好きに
Aż, a nie to! Ajajaj. Nie to chciałam zrobić. Ale też nie jest źle.
気をつけて。
茨を越えて瞑想瞳。
新しい商売ですか。サイは投げられた。すべてを失うか、はたま た手に 入れるか。
No, to będzie długa walka.
買いだ。
Bo dzisiaj mój kontakt z rzeczywistością jest taki spokojny, statyczny, <laughs> wolny. Oj, oj. O matko, jeszcze jedna runda. O.
僕は友情を重んじるタイプ。
あなたを守り導こう。
期待しちゃってます。お客様を裏切れと。追加料金ですよ。
Myślę, że w weekend już wrócimy do, wrócimy już do oryginalnej historii.
よ く見ててくれ。
遊んであげるよ。
Będziemy iść dalej z tematami tutaj w H S R-ze.
生命は美さあ、存分に味 わえ。
Bo eventów na razie nie ma, wszystko pokończone.
愛は投げられた。すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
Więc można dalej iść z tematami, co się będzie działo na Peakony. Pe-, Peko, nie wiem, jak to się, jak to się, jak to się, kochani, wy-, <clears throat> wymawia.
この程度か。
Nie wiem. W każdym razie w tym niedobrym hotelu dalej będziemy działać.
求めるものを得る。瞑想に従え。
Kazwe. <laughs> Okej, dobra, ta nazwa mi pasuje. Trauma Vegas chyba też może być tutaj dobrze użyte z tego, co, z tego, co zostało doniesione od czasu do czasu. Czekajcie, bo coś źle kliknęłam. Tu. No i git. I dnióweczki zrobione. No to jakieś takie krótkie zadanka, takie wiecie, co to, co to sobie możemy działać, potem przerwać. Ja się boję, że tutaj, tutaj to, tutaj to zaraz wejdziemy w, w tematy takie dosyć długie, nie? Matko jedyna, ale czemu ty tak... Gdzie ty chodzisz? Co to za jakieś tutaj te... <laughs> Matko, tego się nie spodziewałam przeczytać dzisiaj rano. Dobra, spróbujmy jeszcze tutaj raz sobie podejść. Chociaż nie, bo w sumie, bo w sumie chłopaki nie są jeszcze gotowe. Teraz pracuję nad tym panem. Pewnie trzeba będzie mu nową tą kartkę tutaj ogarnąć. Tutaj nie da rady dać wyżej. Tego Lightcona pewnie trzeba mu będzie jakiegoś. Ten, ten Lightcon to w ogóle jest, w ogóle nie jest tutaj pod niego. Nic nie jest podświetlone w tym Lightconie dla tego pana. Czy to podświetla w ogóle? Jak coś tu się przydaje? Czy to tak nie działa? A! Jest git ten, ten. A to w Pakon. Aha, tam w tym hotelu. Okej, dobra, no to tak, to rozumiem. To rozumiem. Jeśli chodzi o traces, to mamy taką sytuację. I trzeba by było zdobyć te materiały dla tego pana. One ciężkie są do zdobycia chyba, nie? Tutaj trzeba będzie pochodzić. Dobrze. I tutaj ciągnąć to, nie? Od środka na wszystkie strony.
No potrzebny nam spokojny poranek, masz rację, słońce. Nie wiem czemu tak ten. Mm, Tu mi się wydaje, że chyba wszystko jest w porządku. Bo to są pod niego ustawiane rzeczy. Chociaż teraz to ja nie wiem. Niby te buty... Chyba trzeba będzie jednak to pozmieniać. Patrz, chyba te by były lepsze, nie? Bo mają te, te podświetlone tutaj. E, ile ma ten, ile, ile ten, ile niedziela ma crit damage? To gdzie to mam wejść? W, tutaj? W More Stats? Czyli trzeba będzie mu te relikty wziąć i po, pozmieniać, nie? Trzeba będzie mu je pozmieniać na, na le, lepsiejsze troszeczkę. Tak troszkę, troszeczkę. Co najmniej ma mieć dwieście. W crit damage, tak? O, czyli na przykład to by było lepsze dla niego, bo ma tutaj H P, ma też ten crit damage. Nie. A to zły set jest. Aha. Dobra, to ja poszukać muszę w takim razie. Okej, ja sobie zapiszę. Teraz p- planujemy, to będzie ten, to będzie dobry ten. Ja sobie zapiszę, że set dla niedzieli. Okej. Zaraz muszę kończyć za trzy minuty, więc nie ma co zaczynać, a przynajmniej sobie teraz zrobię ten. E, crit damage. Damage. I S P D to speed, tak? Dobrze. I oczywiście odpowiedni set, tak? I set odpowiedni musi być. Dobra, czyli tutaj widzę, że muszę po prostu popracować. A czy jak ustawię sobie, jak sobie tutaj ustawię niedzielę, którego mam tu ustawionego, to czy on mnie powinien tutaj do tych, ym, do tych setów, czyli tutaj powinien mnie kierować, to będzie dobra ścieżka, tak? Teraz session materials, light con, to okej, czyli tutaj. I iść tutaj w, w ten path. Tak jak jest tu ustawione, tak tutaj iść, tak?
Super. No i już mam wszystkie, dziękuję Ci słońce, już mam wszystkie informacje potrzebne mi, ponieważ trzeba się skupić pojedynczo na budowie każdego z chłopaków. Teraz Sunday jest na tapecie, potem będzie Anaxa Legolas, czyli teraz tutaj artefakty. I one są wyznaczone. Ja teraz mam patent, że mogę sobie tam puścić jakieś bitewki od czasu do czasu na telefonie, więc już to będzie ustalone. A tymczasem moimi, niestety muszę dzisiaj skończyć wcześniej, dlatego że nie wiem, co się dzieje we Wrocławiu, ale w tej chwili korki są trzy razy większe niż normalnie.